Sędzia główny dzisiejszych zawodów.
Sędzia klasy krajowej Krzysztof Murawski.
Bardzo dużo zawodników dzisiaj na tym Grand Prix. To takie podwójne zawody w sumie.
I studentów, i naszych zawodników z PZW. Jest rozgrywany wspólnie razem puchar prezesa naszego okręgu oraz puchar dziekana ZUT-u. Pogoda jest bardzo fajna, jest słoneczko, ładnie ciepło, ryby biorą.
I niemal 70 zawodników, to o czym świadczy?
Jak nigdy od kilku lat już nie było takiej dużej frekwencji, jaka jest dzisiaj.
Wśród zawodników reprezentujących szczeciński ZUT jest też studentka Sylwia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już są jakieś ryby?
No są dwie płotki, jeden krąp. Okonie się też trafiały, ale niewymiarowe, więc poszły do wody.
Skąd taka pasja do wędkowania?
Ojejku, to od małego w sumie tak mi zostało. Dziadek we mnie zaszczepił to wszystko.
Doktor Adam Tański, Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny w Szczecinie. Wędkują tutaj wasi studenci.
Tak, Puchar Dziekana skupił 70 zawodników, w tym także studentów, którzy na co dzień uczą się wędkarstwa i ichtiologii, a dzisiaj wystartowali podczas imprezy.
Nie stoicie na straconej pozycji.
Nie, Sylwia dzisiaj reprezentuje ZUT i myślę, że w cudzysłowie dokopie nie tylko chłopakom, bo z wędkarstwem ma naprawdę spore doświadczenie.